Witamy bardzo serdecznie w sobotę. Jeszcze nie potrafimy się wspiąć samodzielnie na kanapę, ale już zobaczcie, kombinujemy z zabawkami. <laughs> Jest zabawa. A to dywanik, a to mm, jakieś tam zabawki dorwał. Tutaj jakiś teraz sobie wziął nie wiadomo co. Zaraz mu trzeba <laughs> zabrać. No i dzisiaj była akcja, bo y, Joszkę tutaj, Joszka leżała na tym fioletowym legowisku i ją tam zaczepiał z każdej strony. Oczywiście Josza cierpliwa do pewnego momentu i go pogoniła, pogoniła dziada, także <laughs> sobie już później odpuścił, ale ogólnie taki zaczyna być szalo, szalony chłopak.
Tak.
Wszędzie zabaweczki porozkładane. A tutaj kukulek sobie ym, odpoczywa. A Joszka też wróciła z dworu i leży sobie tutaj pod stołem. Także państwo pieskowie odpoczywają teraz.
Państwo pieskowie odpoczywają, mają weekend.
Mają weekend, tak.
Nie?
Tu jest pan piesek też.
Tak. Piracik. I kochani, jesteśmy, witamy serdecznie, witam ja, bo Danusia się już witała. Jesteśmy na placu targowym u nas.
Tak, na ryneczku.
Wszystkiego jest dużo,
Mm.
co komu pasuje. Ja bardzo lubię takie place targowe.
Tak jest. Mhm.
Tam jakiś taki duży ręcznik z kwiatami, czy nie wiem co to jest.
Ko- koc chyba, koc.
Koc, koc, koc. Także jest wszystkiego w bród.
Koce, no. Dużo ciuchów, dużo y, warzyw, owoców.
Tak, ale ogórki drogie.
Właśnie po osiem.
Bo ja widziałem ogórki takie małe osiem złotych.
No.
Także to już jest cena taka dosyć spora. Jest bardzo przyjemnie w cieniu.
Jakieś pomidory sobie kupimy może, nie? Jakieś dobre.
Tak, bawole oko, yy, serce.
Jak będą, to tak. No.
Albo gargamele.
Tak. No i idziemy zaraz właśnie, bo jesteśmy z mamą na rynku. Mama tam sobie chodzi dalej. Mm, już do nas idzie pomalutku, także idziemy w stronę warzyw, owoców. Sobie coś tam popatrzymy, wybierzemy, nie?
Tak.
No.
Różności są. Klucze można kupić.
Tak.
Wszystko jest.
No, wszystko, wszystko.
Wszystko.
Jak to na takich targowiskach, nie?
No.
<laughs> No.
Ja lubię takie place targowe.
Tak.
I witamy ponownie. Cześć i czołem. I można powiedzieć, uch, jak gorąco. trzydzieści jeden stopni u nas.
No, bardzo gorąco.
Poszedłem w, wcześniej oczywiście wprowadzić samochód, żeby nie stał w słońcu przed domem. To jak wsiadłem, to myślałem, że zasłabnę. Aż się kierownica nagrzała. Taki upał. I sprawdziłem od razu temperaturę, więc trzydzieści jeden stopni. Teraz już jest w cieniu, samochód jest chłodniutki, także jest, jest fajnie. My dzisiaj mieliśmy dużo pracy, nie Danusiu?
Tak, no ja jeszcze sprzątam.
I Danusia jeszcze sprząta.
Podłogi myję.
No, podłogi jeszcze myję. Ja dzisiaj robiłem placki ziemniaczane.
Mieliśmy placki. Powiem wam, że pyszne są, chrupiące, prosto z patelni, tylko jest jeden minus, nie?
Bardzo.
Dużo, dużo pracy jest, dużo to zajmuje, a tego jedzenia tak właściwie dużo nie było.
No, no nie.
Pojedliśmy oczywiście po trzy, no.
Każdy po, każdy po trzy placuszki i...
Po trzy, ja miałem cztery chyba placki.
No.
Bo jeszcze tam zostało, Danusia nie chciała, także... Ale wiecie, chcieliśmy sobie zrobić, bo takie placuszki są przepyszne. No i tak Danusia jeszcze kończy robotę, dopiero później sobie usiądzie. Napijemy się kawki, odpoczniemy chwilę, posiedzimy, bo cały czas się coś robi. A później do pracy.
Tak, ale na chwilkę tylko, także nie ma.
No. A co nas najbardziej cieszy, oprócz tego, że jest gorąco, naprawdę jest... Ja nawet usnąłem, wiecie, jak się obudziłem, to byłem taki aż, aż spocony mocno. To nas cieszy, że jutro z samego rana znowu w trasę. Wsiadamy, samochodzik czyściutki, jeszcze tylko go przemyjemy z zewnątrz, nie? Bo ja w środku już odkurzyłem, porobiłem, tak jak wam wcześniej mówiłem, ale tak jeszcze go przepłuczemy po prostu, bo nie wiem u nas, czy te tuje, czy, czy coś, czy coś pyli w ogóle, bo jest taki, taki jakiś osad na samochodzie. Ładnie go wymyjemy i, i w trasę przed godziną dziewiątą jedziemy do naszych przyjaciół w odwiedziny i, i oni na to czekają i my tym bardziej na to czekamy. Bardzo się cieszę, będzie mi się gęba cieszyć od ucha do ucha. I się przejedziemy. Mam nadzieję, że jutro nie będzie tak gorąco.
No jutro też ma być gorąco chyba jednak.
No.
Ale może nie aż tak strasznie, nie?
Może nie aż tak strasznie będzie, dlatego se rano wyjedziemy wcześniej. Klimę się włączy i... No ja dzisiaj, słuchajcie, a propos tego, co mówiłem wcześniej, to tak, tak podkręciłem klimę, bo myślałem, że zasłabnę w tym samochodzie. I tak sobie od razu pomyślałem o tych ludziach, którzy zapominają o żywych istotach, które zostawiają w samochodzie. Czy to y, y, pies, kot, y, a nie daj Bóg dziecko. Y, zwracajcie też na to uwagę. Ostatnio żeśmy oglądali z Danusią, y, jeśli ktoś zostawi dziecko czy psa, a nawet chociaż tyle ma tylko szyby uchylone, to możecie wyprać szybę bez konsekwencji, bo mówiła policja o tym. Wtedy się dzwoni na policję, że, że wybiliśmy szybę i wyciągnęliśmy dziecko. Nie rozumiem czegoś takiego. W ogóle nie rozumiem, jak można iść do hipermarketu i nie wiem, wsuwać lody albo chodzić w klimatyzowanym pomieszczeniu i zostawiając dziecko w środku, nie?
Mhm.
W ogóle bez opieki, to już wiecie, już tam abstrahując od, od temperatury okropnie wysokiej. Ale, ale w ogóle, że bez opieki, to to jest nie, nie wiem, nie do przyjęcia dla mnie. Dlatego można, na, można zwracać na to, powinniśmy zwracać na to uwagę i właśnie w razie konieczności szybę wyprać i wyciągnąć dziecko czy, czy pieska. Nic bym nie zostawił. Nic. Ja nawet staram się telefonu, nieraz mi się zapomni. To Danusia mówi, wziąłeś telefon, żeby się nie nagrzał, bo też grozi wybuchem baterii.
Mhm.
Na takim słońcu, w takim, w takim upale w samochodzie, tam naprawdę są temperatury bardzo, tak. bardzo wysokie. Także zabierać wszystko ze sobą i, i kto jest na wakacjach, to oczywiście życzymy Wam dobrego odpoczynku, bo wiem, że są i tacy, którzy oglądają nas na wakacjach.
Zgadza się.
Więc na tych wyjazdach, na tych wakacjach, kochani, bezpiecznego przede wszystkim, bezpiecznego wypoczynku i udanego wypoczynku. Róbcie sobie zdjęcia, róbcie sobie filmy. My tego nie musimy robić, no bo my jak jedziemy na wakacje, to tak naprawdę jesteśmy w pracy, nie?
Można połączyć przyjemne z pożytecznym.
Przyjemne z pożytecznym, więc mamy album medialny na lata i, i tego.
Mhm.
Ale ja Wam tak po prostu przypominam, żebyście sobie robili zdjęcia, bo to jest bardzo fajne później, za rok, za dwa, za trzy pooglądać, gdzie byliście i
I sobie parę tych zdjęć też wywołać, nie?
jest...
Teraz są możliwości, że nie trzeba specjalnie iść do fotografa, tylko można, dajmy na to, zrobić to w Rossmannie albo zamówić przez Empik.
No nie trzeba. No, przez Empik bardzo prosto i w Rossmannie jeszcze prościej.
No.
Nie musicie po prostu, tak Danusia mówi, iść, żebyście się nie, nie zniechęcali, po prostu tak jak się to dawniej robiło. Jest banalnie proste. Po prostu są tam do podłączenia telefonu kabelki i na iPhony i, i U S B C. Teraz prawie wszystkie telefony mają takie wejścia, także nie ma żadnego problemu. Podłączacie, drukujecie, czeka się ile Danusiu, no nie wiem, dwie minutki.
No.
Dwie minutki i macie zdjęcia, idziecie do kasy płacić, no i, i to wszystko. Także warto sobie takie wspomnienia robić. No, a my jutro też będziemy mieli bardzo fajne wspomnienia.
Na pewno. Pies już jest zadyma na dworzu, bo Kuki się nie cierpi z psem sąsiada.
O! Aha! No tak.
I one tam zawsze przez siatkę się...
Tak. Na szczęście my się lubimy, bo to są bardzo fajni sąsiedzi. My się tak nie drzemy. <laughs> Bardzo fajni ludzie, ale tak, słuchaj, słuchaj, o. Oj.
O, już akurat przestały.
Akurat przestało. Ale jest tam wojna, ale tam kinia jest chyba.
Tak, bo Kinia wyszła z wszystkimi pieskami na dwór.
No.
Bo to jest, wiecie teraz, jak to jest. Piesek wstaje, budzi się, rura na dwór, siku. Piesek zje, znów szybko na dwór, bo się załatwi.
<laughs>
I tak w kółko, jak z małym dzieckiem, nie?
Tak, tak w kółko.
No bo wiadomo, że, że szczeniak, no to, to będzie sikał w domu, ale na szczęście Kindze się to w, w, w większości udaje, że, że piesek może ze trzy razy nam w domu nasikał, a tak to y, y, cały czas na dwór, nie?
Ale i... Tak. No, tak. Obserwuję go, ona wie, kiedy mu się chce siku.
Najciekawsze jest to, że taki mały piesek i ma już wybrane miejsce w ogródku, jedno miejsce, w które zawsze chodzi i, i robi siku, nie?
Tak. Idzie do ogrodu i tam ma takie właśnie swoje.
Niedaleko garażu i tam akurat sobie tak wybrał, że...
Tak. No. Także wiecie, no, Nie możemy powiedzieć, że to jest pies brudny, nie możemy powiedzieć, że to jest pies niedobry, bałaganiarz, jakiś, wiecie, takie drobne rzeczy, że on nam tam dwa, trzy czy cztery razy siknął, to jest chyba jak najbardziej normalne, ale tak to raczej jest wyprowadzany, Kinia wie, kiedy jemu się chce i on nie jest taki, żeby, żeby nam, jak na razie, gryzł wszystko, szarpał, obgryzał kable, nie?
Nie.
Pobawi...
Nie, on się bawi jak to szczenie. Bierze kapcie, bierze dywanik, bierze maskotki.
Tak. Moje.
Moje też. Ale wiecie co jest też fajne? Że on nie gryzie jakoś mocno, żeby to rozszarpać, nie?
No nie, nie.
On tak delikatnie strasznie chwyta.
Tak sobie gryzie, co dzisiaj tam metki poobrywał, tylko...
Metki od legowisk <laughs> powyrywał.
No. <laughs> Danusia mówi, nie może być tam metki, prawda, piraciku? Nie może być, a on tak bokiem, ma, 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 ma. No nie może być. <laughs>
I obgryzł, no, oderwał.
No już, no. Także wiecie, no jakiś póki co, no jest bardzo spokojny, nie boi się już naszych psów, już widzę, że się już akceptują, razem wychodzą, razem siusiają, razem jedzą i w ogóle nasze psy bardziej skorzystały, no bo teraz mają dietę naprawdę jeszcze lepszą niż miały. Bo Kinia przygotowywując dla piracika, no to oni też sobie coś tam...
To znaczy tak. Y tak, no nasze pieski nie są gorsze i też dostają mięsko.
No. No.
Oj. Też jedzą od razu te, trochę mięska, ale jednocześnie te, nie rezygnuję całkowicie z karmy, takiej suchej, wiecie, bo z tego względu, że jak będziemy gdzieś, to załóżmy jechać, no to problem, co my będziemy łazić i mięsa szukać dla psa, nie?
Tak. Dajemy, dajemy, dajemy. Mhm. No tak.
Żeby jednak to, tą karmę też trochę tam wiedział, jak smakuje i w razie czego, żeby, żeby miał co skubać, no bo <laughs> faktycznie na wyjazdach byłoby bardzo ciężko.
Tak, tak, tak. Mhm. Dokładnie, dokładnie. No, tak.
Ale ta dieta barf jest ciekawa dosyć. Można też, słuchajcie, oprócz tego, że jakieś tam kupić zmielone mięso, czy, czy skrzydełka z kurczaka surowe, czy tam jakieś z indyka mięso, wiecie, cielęcinę, to, to są gotowe też oczywiście strony internetowe, czy to na Allegro, gdzie można kupić gotową taką zmieloną karmę dobrej jakości.
Tak.
Mięso oczywiście, w sensie karmę mięso, takie zmielone, załóżmy wołowina z indykiem i taki, taki kilogram takiej karmy, takiej gotowej mięsnej, mięsnego dania kosztuje około, około czternastu złotych, jakoś tak.
Mhm. Mhm.
No, także takie, wiadomo, że nie będzie codziennie jadł tego samego, ale można trochę tego, trochę...
No tak. Ale ta dieta barw to możecie sobie poczytać. Bardzo fajna dieta jest.
Przy tym też mm, trzeba pamiętać o, o warzywach, o owocach, nie? No ale o, o, owoce, warzywa i tak i tak się kupuje.
Mhm, mhm. A dzisiaj coś mówiła Kinia, że piracik zjadł marchewki, nie?
Tak, marchew, on marchewki je, ale nasze też jedzą.
No.
E, znaczy nasze, no nasze, nasze, no bo pirat, pirat jest Kingi głównie.
Nasze. No, no nasze stare, no ale już będziemy wiedzieć, no.
E, Także też wa- ważne, żeby pamiętać właśnie o warzywach i owocach, ale t- tak jak mówię, i tak i tak się kupuje owoce takie i warzywa, więc y, kupienie jednej marche- marchewki więcej to <laughs> żaden, żaden problem, nie?
Kupuje się. Kupuje się. No, no nie, bez, żaden problem. Ale dzisiaj te ogórki mnie zaskoczyły. Kurczę, drogie są ogórki, po osiem złotych.
Te mniejsze po osiem właśnie, a ciutkę większe po siedem były, nie?
Te, te mniejsze, mniejsze. Mhm. No to też duża cena, nie?
No, no.
Z sąsiadem.
Wiecie, ja akurat w tym roku nie robimy ogórków żadnych.
No nie.
E, ale mama sobie właśnie kupowała dzisiaj pięć kilogramów. Mm. I wiecie co? <laughs> Raz na jakiś czas właśnie mama nam tutaj pod,
Raz na jakiś czas
podrzuca słoiczek ogórków, także...
albo e, Tomuś idzie do spiżarni.
Ale pyta wcześniej. <laughs> Ale wcześniej pyta.
<laughs> No nie, no, no tak, pytam, pytam.
No. No tutaj głównie tata ma też różne takie zachcianki, nie? A to ogórki, a to jakieś tam y, rzeczy, których na przykład wcześniej nie jadł.
No. U nas tak znowu, te ogórki tak znowu nie idą, nie?
Aż tak mocno nie. Ja na przykład lubię tam sobie czasami na kanapkę, czy czasami, y, ale to właśnie do gulaszu bardziej, nie?
A mamy jeszcze te kozackie. No.
Ym, czy lubię też czasami ogórki takie kiszone do mm, kanapki z opiekacza, też, też fajnie smakuje wszystko wtedy.
Mhm, mhm. Ale tak, żebyśmy robili takie przetwory, to tak nie za bardzo.
Ja to nie lubię, sami wiecie już doskonale, bo już tyle razy wam to mówiłam, że ja nie lubię w kuchni działać w ogóle.
Mm.
Obiady się robi, no bo wiadomo, chociaż teraz też mam... Ym...
Ale nawet jakbyśmy zrobili takie przetwory sami, to nie miałby kto jeść. Dziewczyny nie chcą, my lubimy, ale no, my byśmy jedli.
Znaczy my musielibyśmy, my byśmy jedli, no. Jedlibyśmy, tylko na, mnie się nie chce robić, a, a ty nie wiem, czy, czy lubisz takie rzeczy robić, czy nie.
Hmm. Nie za bardzo.
No ja nie cierpię w kuchni działać, dlatego teraz też się cieszę, że y, często mam ym, wsparcie w tobie, że, że ty przygotowujesz. Dzisiaj tak jak Tomek na przykład usmażył te, przygotował i usmażył placki ziemniaczane.
Tak, no od podstaw zrobiłem sam, no ale wiecie, to takie rzeczy to, to ja lubię robić, nie? Tylko tak jak mówię, dużo do roboty jest, a jedzenia naprawdę mało.
Ale dla mnie to już jest dużo, na przykład, że ty dzisiaj te placki zrobiłeś, bo w międzyczasie ja sobie coś tam innego robiłam.
Mm. Ja chętnie robię takie rzeczy.
A to pranie wieszałam, a to składałam pranie, a to lustra myłam.
Tak. No dzisiaj w ogóle pełna para w, praca w domu.
Dzisiaj w ogóle sobie sprzątamy, tak tą sobotę właśnie przeznaczyliśmy na, na porządki, bo już był po, wiecie, potem, po tej naszej podróży, po całym tygodniu wróciliśmy i trzeba było to wszystko ogarnąć, bo był już syf po prostu.
Pełna para. Dwa odkurzacze szły naraz. Tak. Tak, tak. No. A przyjemnie się mieszka.
A jeszcze dzisiaj, dzisiaj jeszcze przychodzi wieczorem Kingi koleżanka do nas tutaj
A, Zosia jeszcze przychodzi dzisiaj, no.
na nockę, także dziewczyny będą, będą całą psią ferajną się zajmowały dzisiaj i jutro, jak nas nie będzie.
Bardzo fajna dziewczyna. No.
<laughs> Także pieski pod opieką dziewczyn.
No. Mam nadzieję, że, że chłopaków nie sprowadzą żadnych, jak nas nie będzie.
A i niech se sprowadzą. <laughs> <laughs> Nie, dziewczyny grzeczne są.
<laughs> Fajne, fajne dziewczyny. I ta Zosia to jest bardzo fajna dziewczyna.
No, tak jak... Tak, one się tak dobrały, właśnie dopasowały się fajnie, nie, dziewczyny?
Hmm, bardzo. Także dzisiaj to, kochani, właśnie tak Danusia mówi. No dzisiaj mamy taką ym, robotę w domu, że na mieście byliśmy tylko z mamą rano na ryneczku, bo mama sobie tam zażyczyła, żebyśmy ją podwieźli, także nie ma żadnego problemu.
No.
To to właściwie autem to wiecie, moment. Ale ten, tak to cały czas w domu i dwa odkurzacze naraz. Bo ja słyszałem, jak Danusia jeszcze odkurzała w korytarzu, Kasandra robiła tutaj górę, także no było.
No, tak.
Ja placki i, i, i tak wiecie, zawsze się uzupełniamy, bo my z Danusią zawsze właściwie to robimy na pół. Ja się tylko nie wtrącam, jak widzę, że już Danusia sama chce robić, a już na przykład tak jak teraz zmywa podłogi, no to wiem, że już się nie ten. Na początku mówię, daj, daj, ja zmyję. A Danusia mówi, nie, ja zmyję, ale w, po, po czasie, wiecie, jak już mieszkaliśmy dłużej razem, to się zorientowałem, że to, to jest Danusi robota taka, wiecie, każdy ma jakąś swoją, no, jakoś tak i wiem, że się nie przeszkadza wtedy i ona sobie robi.
To znaczy, to nie jest tak, że ja to lubię robić, ale jakoś tak częściej na przykład jak nie mieliśmy jeszcze tego odkurzacza sprzątającego, to ty na przykład odkurzałeś w domu, a ja myłam podłogi, nie?
Tak, ja odkurzałem, no, no.
I tak zostało.
Zawsze robimy tak właśnie na pół. Jak, cokolwiek właściwie robimy, to robimy na pół.
Tak.
No, nieraz aż to śmiesznie wychodzi, bo ja mówię, Danusiu, daj teraz ja trochę poodkurzam, jak nie było Kasandry. A Danusia, dobra, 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 odkurzę, odkurzę. Ja patrzę, ona już większą połowę te góry tutaj odkurzyłem.
Jo.
Daj, no, no w końcu to ja odkurzę. No, zaraz ci dam. A dobra, tyle mi zostawiło. Także wiecie, a teraz to tak właśnie się też, też dzielimy się na pół. No, fajne te placuszki były. Ale takie zupy, Danusiu, to takie na przykład gulasz czy coś, rosół, ty grzybowej akurat nie lubisz, ale to takie zupy, wiecie, to ja lubię gotować. Ale tak, żebym ja robił jakieś dżemy, przetwory jakieś, no nie za bardzo mnie do tego ciągnie. Dlatego, że ja wiem po sobie, ja wam wiele razy mówiłem, że lubię ogórki, bo to jest prawda. Jak na przykład się dosiądę, kupię sobie ogórki, nie lubię tylko ogórków y, tych długich, szklarnianych. Od, po prostu y, nie lubię tego zapachu, ani tego smaku tego ogórka.
A ja lubię.
A tak to konserwowe, kiszone, gruntowe, wszystkie lubię. Jak się dosiądę, nawet i kilo zjem. Posypię sobie solą i zjem. Ale wiecie, to jest nagłe takie u mnie, zachcianka. Ale tak, żebym ja musiał robić takie przetwory albo, albo kiszone ogórki, nie wiem, dwadzieścia słoików czy dziesięć, no to raczej bym nie robił. Jak mamy ochotę, to wolę kupić, no bo, no bo kto to będzie jadł? No.
Ogórki to byśmy jedli. Jedlibyśmy. <laughs> Ale mnie się po prostu nie chce.
Ja wiem. No, no są ogórki od mamy i ja z tych ogórków ile skorzystałem? Pół ogórka do, wziąłem sobie do pasztetu.
Pół ogórka.
Pół ogórka. No. A tak to nie, nie, nie za bardzo.
No ja, ja lubię, ja bym jadła, jakbym miała takie swoje, ale mnie się nie chce. No to przyznaję bez bicia, że ja nie lubię tego robić i nie, nie robię po prostu, nie?
No.
Jakbym była zmuszona, jakbym była zmuszona, no to Też musimy się zachci- zachcieć.
Ja też nie za specjalnie.
Rok temu robiliśmy kilka słoiczków w zeszłym roku.
Robiliśmy.
Ale to tak dosłownie tam, wiecie, z pięć czy coś. No i zjedliśmy. A w tym roku nie. Zobaczymy, może w przyszłym nam się tak zachce, że to zrobimy.
Może w przyszłym roku będziemy mieli wenę twórczą i będziemy robić ogórasy i dżemy.
Tak. Tak.
A wiecie co? A propos dżemów, to ten dżem z kuchni z klasą, ale robimy reklamę temu barowi, on nawet, oni nawet nie mają pojęcia o tym. Ale wiecie, warto. To oni mają ten dżem po prostu niesamowity. Ich dżem, a dżem kupny taki, gdzie nawalą pełno cukru, owoców pewno mało, więcej cukru niż owoców, bo oni to robią z, z kompotów. Na przykład mają, zostają owoce z kompotów, nie, Danusiu, dobrze mówię. No, z takich kompotów i mielą to wszystko i, i robią dżem. Także jest w stu procentach naturalny, super naprawdę, jak Danusia kupi w, tej, w tym barze Kuchnia Smaku, to się rozchodzi dżemik szybciutko, bo ja sobie robię kanapki i, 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 i wszyscy próbują po trochu, jest, jest naprawdę pyszniutko takie jedzonko. Także tak to u nas wygląda. Kurczę, jest tak duszno, jak teraz z wami rozmawiam, to jest i duszno, i, yy, i gorąco jest. No. Dopiero później może się schłodzi co nieco. No, dla nas to jest za gorąco po prostu. No, trzydzieści jeden stopni to jest... A tu jeszcze trzeba do pracy iść, ale to tak na chwilę, tak jak Danusia mówiła, to załatwimy szybciutko. A później już po południu będziemy wolni, będziemy weekendować, będziemy myśleć, emocjonować się jeszcze bardziej przed wyjazdem. Kochani, przypominam wam tylko tak, tak po prostu, jak to ja zawsze co roku w sezon wakacyjny, bądźcie ostrożni nad wodą, nie wskakujcie do wody, jak nie znacie dna. Jak jest zakaz, to nie jest zakaz po to, żeby, bo się komuś tak podoba, tylko żeby chronić nasze życie. Nie wskakujcie tam, gdzie jest zamknięte kąpielisko i tak dalej, i tak dalej. Powtarzajcie to swoim dzieciom, dzieci niech powtarzają swoim dzieciom, młodym, świeżo upieczonym osiemnastolatkom, żeby nie chojrakować po wypiciu dwóch piw, a co to ja jestem superman, to ja nie dam rady. Pewno, że skoczę. I wiecie, i później już nie wypływają tacy ludzie. Skoczy raz i koniec. Także to o tym trzeba często mówić. No i oczywiście nie pić alkoholu nad wodą, nie szaleć i nie wsiadać po pijanemu do samochodu. Chociaż tutaj to sobie mogę mówić i mówić i mówić, żeby się chyba tylko wygadać. I to jest dla mnie przykre, bo ja po to gadam, żeby to były jakieś skutki z tego. Ale skutków nie ma, ponieważ codziennie słyszę, dzisiaj też słyszałem, że policja zatrzymała nie tylko, że pijanego, ale naćpanego kierowcę, który na przejściu dla pieszych potrącił idącą rodzinę prawidłowo przez przejście dla pieszych. Pewno ich w ogóle nie widział.
Chciałbym, żeby były kary jeszcze ostrzejsze niż są, żeby za te wykroczenia karali jeszcze mocniej. Piratów drogowych również. No dla mnie takie wykroczenie, że potrącam śmiertelnie kogoś na przejściu dla pieszych, nieważne czy rodzinę, czy, czy osobę po, pojedynczą, jestem pod wpływem alkoholu, dodatkowo jeszcze, jeszcze przyćpałem, to uważam, że minimum, minimum wyrok to powinien być piętnaście lat, minimum, i całkowicie dożywotnio, bo już nad tym pracują, albo jest, bo dokładnie nie doczytałem, nie pamiętam, że jest już to, czy wejdzie taka ustawa, że można dożywotnio całkowicie odebrać prawo jazdy i taki człowiek nie będzie kierował nawet rowerem, ani nawet taczkami, niczym nie pojedzie już nigdy w życiu. Dlatego jestem cięty na to niesamowicie, bo to jest okropne. A i kochani, jeszcze jedno chciałem wam przypomnieć, na pewno słyszeliście, ale lubicie nas oglądać, więc ja to wykorzystuję i w ramach bezpieczeństwa dla waszych wnuczu, wnuczek, wnucząt, najcenniejszego skarbu, bo są tutaj babcie, które mają swoje wnuki. I, kochani, przypominajcie o tym, żeby nie szaleli na tych hulajnogach elektrycznych. To jest zmora, to jest temat teraz na czasie, są wakacje, odpowiednia pogoda i, i, szale, i szaleństwo na hulajnogach elektrycznych. Jeśli ktoś chce dziecku kupić hulajnogę elektryczną, to najpierw niech z nim przeprowadzi odpowiednią rozmowę i to nie raz, tylko dudnić do znudzenia, żeby mu się utrwaliło w głowie, żeby nie szaleć. Są niesamowite, oglądałem na T V N, nie pokazywali młodą dziewczynę, młodego chłopaka, wielu innych, którzy jeździli na hulajnogach elektrycznych, ale nie jeździli z wyobraźnią, nie używali umysłu. No jest ciężko. Ci, którzy przeżyli <laughs> oczywiście, bo, bo ci, którzy nie przeżyli, no to wiadomo, śmierć na miejscu. Albo w szpitalu, w drodze do szpitala zmarli. To, że są kaski wprowadzone przymusowo w tej chwili, no to bardzo dobrze, ale kask też nie uchroni. Dziewczyna pokazywała, jak miała zdruzgotaną żuchwę. Mówi, że nie pędziła szybko na hulajnodze, ale jechała już z taką prędkością i po prostu nie zauważyła nierówności. Płytki były, wiecie, nierówno położone i ona się potknęła na tych płyt, na tej nie, wystającej płytce i uderzyła, miała kask, ale uderzyła tak y, żuchwą, że zdruzgotana cała żuchwa. Ciężka operacja, na jednej się nie skończyło. No i oczywiście ta dziewczyna już wygląda zupełnie inaczej niż my, bo żuchwy tutaj nie ma, więc wszystko zapadnięte jest. Tam ją jakoś odratowali, ale i problemy z oczami ma, ze wzrokiem. Także wiecie, tu wymieniać można dużo trwałego uszczerbku na zdrowiu. Lepiej zapobiegać niż leczyć i mówcie swoim wnukom, swoim dzieciom, żeby nie szaleli na tych na tych hulajnogach. Ja jestem na przykład, jeśli by mnie się ktoś zapytał, czy ja jestem za tym, to ja bym był za tym, żeby to całkowicie zlikwidować. Dlatego, że na początku byłem za tym, że można, czemu nie, ale żeby ograniczyć fabrycznie przez producenta do maks dwadzieścia na godzinę. Ale się okazuje, i ktoś mi to mówił nawet, nie wiem, czy to od nas z rodziny, twoja siostra, czy jej mąż, że było coś takiego, że już w momencie kupna tej hulajnogi, a nie, w telewizji słyszałem, w momencie kupna tej hulajnogi w sklepie już po cichu sprzedawca mówi, jak obejść zabezpieczenia, żeby nie jeździć dwadzieścia, tylko żeby zapierdzielać, powiem brzydko, a siedemdziesiąt jak samochodem. To wiecie, ktoś, kto jedzie z taką prędkością pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt na hulajnodze i się wywróci, albo zostanie potrącony, albo go kierowca nie zauważy, bo oni jeżdżą jak wariaty. Patrzcie w lusterka, przypominam, do kierowców mówię. To nawet jak go trzepnie, nie zauważy go po prostu, bo on się wpycha prawą stroną albo lewą stroną nas może brać. No to kurczę, to tutaj w telewizji też pan mówił, że yy, skalp po prostu był z jednego z młodych chłopaków. Starta skóra. Także to działa na wyobraźnię i chciałbym, żebyście też mówili o tym w waszych domach. W waszych domach, jeśli jakiś y, wasz młody y, wnuczek, czy, czy prawnuczek, czy ktokolwiek z młodych, to żebyście przypominali o tym, bo to jest naprawdę realne zagrożenie. Bardzo dużo się teraz o tym mówi, bardzo. I te hulajnogi, już nie mówię, że, że leżą byle gdzie po miastach, są porozrzucane, w Krakowie też się widzi i w innych miastach również, ale najważniejsze jest to bezpieczeństwo, bo wiecie, później jest płacz, później są pretensje, no a kto jest winny? Urząd Miasta jest winny, hulajnoga jest winna. No nie, hulajnoga nie jest winna, winny jest człowiek. I tylko i wyłącznie on i edukacja młodych ludzi. Dobra, nie przynudzam, kochani, ale to jest taka moja od wielu lat y, faza na bezpieczeństwo, na, na myślenie na drodze, na y, używaniu wyobraźni za kierownicą i, i piesi również, żeby używali wyobraźni na drodze. Nie jesteśmy na pastwisku, tylko w ruchu drogowym, a tam trzeba myśleć, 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 myśleć i nie pić alkoholu. Dobrego, kochani, wieczorku wam życzymy, dobrego weekendu, bezpiecznego weekendu oczywiście. I co? I będziemy się żegnać, bo Danusiu my już chyba nie zdążymy dograć, co? Bo jeszcze później, później pójdziemy do pracy, później trzeba to jeszcze skleić, będą komentarze do odpowiadania, więc się pożegnamy z wami. Do zobaczenia, do jutra, kochani. Jutro się pewno będziemy odzywać od samego rana, a może się odezwiemy z Łowicza, kto wie, z miasteczka yy, dżemów polskich. <laughs> Ja jeszcze nigdy nie byłem. Pozdrawiamy. Cześć, do zobaczenia, do jutra.